Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem sztrals, a dzisiaj kontynuujemy sobie rozgrywkę w Rayman 2 The Great Escape. I co, bez zbędnego przedłużania, pod świątynią skał i lawy. Jeżeli spodobał wam się film, to nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Będzie mi to bardzo służyło pomocą. Witaj w Izbie Tensjenów. Wspaniale, masz wystarczająco dużo lumsów, aby przejść. Dobra, następny ziomeczek. Przygotuj się na odkrycie nowego świata. Jestem gotowa. W 100% jesteśmy gotowi na podbój nowej krainy, nowego świata i zdobycia trzeciej maski Polokusa bodajże. Dawaj, Rayman, nie ociągaj się, przechodzimy. No idź, nie wstydź się. Czy nie za każdym razem mają ten sam tekst tutaj? Że mamy się nie wstydzić? Aha, przy drugiej masce też tak samo mówili. Dobra, idziemy, jesteśmy pod świątynią. Czyli to tutaj tak naprawdę zaczyna się ten prawdziwy poziom. Prawdziwa świątynia. No co, Rayman, co sobie kminisz teraz? O Jezu, i te latające już tutaj są. O, i help od razu słychać na samym początku, dobra. Raymanie, mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość. Zacznij od dobrej. Zebrałam dość energii, aby dać ci nową moc. Jupi! Co, będziemy teraz mogli latać sobie? Nowa moc? Jej, jupi, jej! Teraz możesz latać za pomocą swojego helikoptera. Złą wiadomością jest to, że twoja misja stanie się trudniejsza. Tak więc oto dobra rada, wykorzystuj moc helikoptera, aby latać. Po prostu włącz helikopter i trzymaj wciśnięty. Wciśnij kontrol, aby się poruszać, będzie to znacznie łatwiejsze. Ale jak gram na padzie, Lee, ile razy już ci to powtarzałam? Nie ma tej kontrola. Dobra. Dobra, ale gdzie jest help w takim razie? Uuu, do góry. Dobra, help jest tam, na dole zamknięty. Czy ja rozbiję tego potworka dzisiaj? Dobra.
Dobra, spokojnie, mały, nie denerwuj się. Ja cię postaram się uratować. Dobra, i zapewne mamy do góry wlecieć. To może spróbujmy tutaj... Nie wiem, czy to da radę? Chyba da radę to rozbić. Dobra, i czy my po prostu naokoło do niego jakoś podlecimy sobie? No przez te kraty chyba tego nie przestrzelę na... Rayman, na dół. Dobra, poczekajmy na odpowiedni moment. Na odpowiedni moment. Jak ta lawa opadnie, dobra, i teraz. Teraz, teraz. Leć, Rayman, wierzę w ciebie, że nie spadniesz do tej lawy. Okej, tu masz platformę, po której możemy sobie spokojnie przejść. Jezus Maria, jak to mnie nie zwaliło do tej lawy, to ja nie wiem. Głupi to ma jednak szczęście. O, kamera. I lumsy do mnie przylecą? Dobra, przyleciały. I co? No to musimy się cofnąć chyba. Panie kolcu, proszę się schować. Jezu, jak szybko w ogóle wyleciał. No, Rayman. Nie. Jezu, myślałam, że mi przypali już dupsko. Ale całe szczęście. Co się stało z kamerą? Dobra, lecimy przez ściernie. Jezu, nie dość, że te kłębki tutaj są, to jeszcze... Dobra, udało się. Nie wiem do końca jak. Dobra, po prostu obok tego przylecę sobie, nie będę tego zbijać. To chyba mniejszy kłopot mi to chyba sprawi, jak będę po prostu to przelatywać. No to zanim ja trafię w to i w ogóle, no to... <laughs> Rayman! Kolego, przyjacielu. Ile razy o takim czymś rozmawialiśmy? Nie wbijamy się na kolce i inne takie przykre rzeczy, które mogą cię uszkodzić. Okej, dobra. Tutaj na razie żadnego helpa nie słychać, więc mam nadzieję, że żadnej klatki nie pomijam. Tak, kamera oczywiście, która bardzo współpracuje ze mną. Znaczy to mi przypali tyłek teraz. Mam nadzieję, że tak. Przypaliło, ale na szczęście nie straciliśmy całego życia, nie wpadliśmy do tej lawy, więc możemy sobie spokojnie lecieć dalej przed siebie. Kamera. Zielony lums! Dobra, zielony podleciał do mnie sam. Dobra, a co by się stało, jakbym nie zdążyła? Czy to mnie wtedy zabije, bo w kolce wpadnę? Dobra, może tego nie będę testować. Chyba nie jest to wiedza, której potrzebuję. Okej, dobra. Na razie jakoś nam się udaje tutaj, bez zgonów większych. Słyszę klatkę. Help. Dobra, klatka jest na dole tutaj.
Okej, dobra. Ukryta bardzo sprytnie, ale no... Nie z nami te numery, my tutaj wszystko zauważymy. Nie, żebym w poprzednich poziomach nie pomijała większości rzeczy, nie, nie, nie. Nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. Ja tu po prostu muszę się kryć z tym moim talentem małego eksplorera, żeby nie było, że jestem taka super i wszystko znajduję za pierwszym razem. Ale dobra, a tutaj jak się mamy dostać? Czyżby w to trzeba było strzelić? To się odbije? Chyba tak. Okej, dobra. I skakujemy w dziurę. Bardzo głęboką dziurę. Gdzie nawet nie było widać końca. Dobra, idziemy teraz, wylecieliśmy. O nie, pamiętam to. Pamiętam to, jakby to było wczoraj, kiedy to przechodziłam. Nie pamiętam, czy ta lawa to był instant dead. Na pewno ta na podłodze to jest instant dead, jak w nią wpadnę. Rayman, Rayman, do góry, Rayman. Dobra. Tutaj trzeba mieć na wszystko uwagę, bo i te kolce mogą mnie zabić, i ta lawa może mnie zabić. A jak dotknę kolcy, to wtedy tracę helikopterek i spadam w lawę, która mnie zabija, więc... Dobra. Dokładnie o tym mówiłam. Że jedno potknięcie i tutaj lądujemy w lawie przez to, że tak nisko lecimy niej. Dobra, ale teraz mogę sobie przynajmniej tego lumsa odzyskać, którego mi się wcześniej nie udało zdobyć. Więc w sumie może i lepiej wyszło. To tutaj od góry to weźmy. I spróbujmy wlecieć tutaj. Bo z tego co pamiętam, to tutaj klatka jest i dokładnie, słychać ją nawet. Słychać? Dwie nawet, dobra. Okej. Czyli mamy wszystkie klatki załatwione. Dlatego się nie spodziewałam akurat, że tutaj dwie klatki będą. Nie zapamiętałam, że dwie aż. Jak już to się spodziewałam jednej. Czyli dobra, czyli jakbyśmy byli już na wykończeniu poziomu? Ło! Dobra, jeden lums pominięty na pewno. To, ten się jakoś do mnie przyciągnął nawet sam z siebie. Okej, i co? Teraz będziemy mieć pewnie strażnika tutaj tej świątyni, jak to bywa przed zdobyciem maski Polokusa. Dobra, i co nas tutaj czeka? Co to będzie za walka? Oczywiście poziom jest do poprawy, bo już tam pominęłam te lumsy. Więc bez względu na to, jak ta walka się potoczy, będę tutaj musiała wrócić. Niestety.
Ale przynajmniej już kilka poziomów wcześniejszych mi się udało na maksa znaleźć, że mi chyba 3 albo 4 zostały do wymaksowania. Fouch, strażnik świątyni skał i lawy. Biegnij, Raymanie, biegnij. No. No jak to na strażnika świątyni ognia i lawy przystało, to nic dziwnego, że chce mnie spalić. Co innego mógłby mi chcieć zrobić? <clears throat> Dobra. Jeden cios dostał. Teraz pytanie, czy jak mnie teraz zabije? Wow, jaka kolumna. Czy jak mnie teraz zabije, to będę musiała od nowa go trafić? Czy to jakby jego życie... Rayman, tylko nie wpadnij w lawę teraz. Czy to jego życie się jakby odnowi? Jak zginę? Chyba tak. Stare gry na takiej zasadzie działały, niestety. Że nie ma tak łatwo. Save jest na początku i trzeba stoczyć sprawiedliwą walkę w całości. Dobra, na szczęście nie jest to jakaś mega wymagająca walka. Dokładnie. Chociaż za dziecka to pamiętam, że <laughs> dość sporo czasu tutaj się spędziło. No, Rayman, traf tego Lumsa. Nie? Okej. <gasps> Jezu, myślałam, że mnie w tą lawę wyrzuci teraz tutaj. Ale by było, jakby mnie to zabiło. Dobra, ale z tej strony tutaj nie mogę wejść. Czyli tutaj muszę przeskoczyć. I ten Lums tam poleciał. Co, chcesz, żebym tutaj skoczyła? Okej. No skoro gra mi tutaj kazała wskoczyć, no to skoczmy. Dobra, i co? Teraz maska Polokusa. Po pokonaniu strażnika. Ładna, zielone oczka ma. Dobra. I oczywiście teleporcik do naszego przyjaciela, który tymi maskami się zajmuje dalej. Gratuluję, znalazłeś trzecią maskę. Jeszcze jedna maska i stanie się cud. Czekam na to z niecierpliwością. Idź szybko. Postaram się jak najszybciej, kolego. Nie ma obijania, trzeba ratować świat. I uratować naszych przyjaciół wszystkich. 4 na 4 skrzynki i 7 lumsów pominiętych. Dobra, ale nie jest aż tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, i co na grobowiec starożytnych, tak. Pamiętam ten poziom. Zapowiada się przygoda z dużą ilością pająków i wiedźm. A tymczasem co, moi drodzy? Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. I co, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!